Dzień dobry Państwu. Tak jak obiecaliśmy, zaczynamy od muzyki z filmu Zawód reporter Michela Antonioniego.
To się nazywa niezręczna cisza. Zaczniesz grać?
Dlaczego? Nie, bo tam nie ma muzyki. Nie ma czego grać. Mogę ewentualnie zagrać coś innego.
Co teraz? Na przykład
Znaczy to, co mi przychodzi do głowy, to jest muzyka z filmu Blues Brothers. To jest największy przebój. Everybody Needs Somebody to Love.
To Love.
Nie, to Love? Everybody Needs Somebody chyba, a może i to Love. Wszystko jedno, nazywa się Everybody Needs Somebody i to jest chyba największy przebój z filmu Blues Brothers.
A to jest Piotr Niemczyk.
A to jest Mariusz Nałęcz-Liniewski. A dzień dobry też powiedzieliśmy chyba, ale mniejsza o to.
Dzień dobry. Teraz już tak.
Witamy Państwa w programie słowno-muzycznym, więc będę dalej kontynuował wątek Blues Brothers, bo to nie jest film szpiegowski, ale ma wątki szpiegowskie. Jeden jest na przykład taki, że są zapożyczenia z filmu Czas Apokalipsy Coppoli, a Czas Apokalipsy Coppoli jest nakręcony na motywach chyba najbardziej szpiegowskiej powieści, najlepszej powieści szpiegowskiej wszechczasów, Jądro ciemności, Jądro Józefa Konrada.
Jądro ciemności. Joseph Conrad.
I to jest jedno zapożyczenie, jeden wątek szpiegowski, a drugi to Państwu opowiem, o co chodzi, jeżeli zdążymy dzisiaj, bo nie jestem pewien, czy zdążymy, ale mamy tam sylwetkę agenta wszechczasów i to wymaga z pewnością rozwinięcia. Natomiast dlaczego nie, to już wróćmy tu i teraz,
No, czas najwyższy, to prawda.
bo musimy porozmawiać o wojnie na Ukrainie, bo się nie da inaczej. Cały świat szpiegowski głównie się wokół tego kręci, chociaż nie tylko. Może zdążymy też coś na ten temat powiedzieć. W każdym razie zmieniła się koncepcja kierowania operacjami specjalnymi na terenie Ukrainy.
Władimir Putin zadziałał.
Władimir Putin zadziałał, wkurzył się i został powołany nowy szef operacji specjalnych na Ukrainie. To jest generał GRU Władimir Aleksiejew.
I zastąpił Siergieja Biesedę, który, jak wiadomo, przez jakiś czas był wręcz aresztowany.
Właśnie, co się działo z Sergiejem Besedą, nie wiemy na pewno, ponieważ mówiło się, że on jest w areszcie domowym, mówiło się, że on jest pod fałszywym nazwiskiem w Lefortowie.
A teraz się mówi, że w ogóle wrócił do pracy.
No właśnie, natomiast z całą pewnością kierownictwo Piątej Służby, czyli tego departamentu FSB, który odpowiada za Ukrainę między innymi i przede wszystkim za Ukrainę, bo tam też za Kazachstan, Kirgistan i inne dawne republiki Związku Radzieckiego. W każdym bądź razie ci ludzie zostali odsunięci, co nie znaczy, że ich aktywa w terenie, bo prawdopodobnie agenci i różne tam, że tak powiem, metody działania pozostały te same. Natomiast koordynator się zmienił. To bardzo jest charakterystyczna postać, generał GRU, przy czym on nie jest, to, że on jest zastępcą szefa GRU, czyli ewidentnym generałem wywiadu, to nie znaczy, że on jest stuprocentowym szpiegiem, bo nie jest. Przepraszam, coś tutaj się psuje, ja może albo to wyłączę, albo to zmienię.
W każdym bądź razie Aleksiejew to jest dawny oficer specnazu, czyli sił specjalnych podległych GRU i właściwie większość czasu spędzał albo w tymże specnazie, albo w różnych komórkach koordynacyjnych, które w GRU zajmowały się nawet nie tyle operacjami specjalnymi, co operacjami sił specjalnych, czyli tam różnych sił, dywersja, sabotaż, różnego rodzaju akcje na tyłach przeciwnika.
Ale też działania cybernetyczne, z tego co się doczytałem, bo został objęty sankcjami, między innymi za ingerencję podczas wyborów w 2016 roku w Stanach Zjednoczonych.
Tak.
No i oczywiście po próbie zabójstwa Siergieja Skripala tak samo pojawiły się sankcje ze strony brytyjskiej.
Jemu się przypisuje, że to on odpowiadał za nadzór nad APT 28, czyli tej komórki hakerowskiej, która podlega wprost GRU. Są nawet wersje, że to nawet nie jest podległa GRU, tylko że to jest część GRU.
Fancy Bear chyba miała taki też pseudonim.
Tak, ona jest znana wśród informatyków pod nickname'em, tak, czyli pseudonimem, nie wiem, kodem Fancy Bear, czyli taki co wesoły miś. Natomiast on też odpowiadał prawdopodobnie za próbę zabójstwa Sergieja Skripala z użyciem Nowiczoka. On odpowiadał za ingerencję w wybory prezydenckie w 2016 roku w Stanach Zjednoczonych. Bardzo ma z tego punktu widzenia bogaty życiorys. Po 2014 roku on także nadzorował próby ataków cybernetycznych na systemy dowodzenia artylerią ukraińską, więc to jest nawet całkiem, że tak powiem, świeża sprawa. Znaczy sprawa nie jest świeża, bo jest sprzed paru lat, ale prawdopodobnie nadal jest kontynuowana. Oni tam się próbowali wyłamać do tych systemów dowodzenia, do systemów łączności artylerii ukraińskiej. No, znaczy wypadek wojny bardzo, bardzo przydatny jest, a zdaje się, że nie, tak, absolutnie logiczna.
Czyli ta nominacja się wydaje logiczna.
Wydaje się, że im się wtedy nie udało dużo ugrać, ale też, prawdę mówiąc, Ukraińcy nie mieliby powodu, żeby się do tego przyznać, że tam się udało włamać, więc się nie zdziwiłbym, że tak naprawdę to, że nie wiemy, nie znaczy, że im się nie udało. O czym jeszcze powinienem powiedzieć? No, bezpośrednio przed tą nominacją na szefa operacji specjalnych na terenie Ukrainy, on odpowiadał już częściowo za działania wojskowe, dywersyjne na Ukrainie, ale przedtem odpowiadał za działalność sił specjalnych, służb specjalnych na terenie Syrii. Więc to jest facet, który jest cały czas, który czas jest, że tak powiem, w kursie dzieła. No jest objęty, to już Mariusz o tym mówił, ale ja jeszcze może to spuentuję, jest objęty sankcjami zarówno przez Stany Zjednoczone, jak i przez Unię Europejską, jak i przez Wielką Brytanię, bo już wszyscy mają jego dosyć i jego różnych interesów.
Zasłużył się.
Zasłużył się, tak, zasłużył się wystarczająco już dużo narozrabiał w różnych krajach świata.
Jak to as specnazu.
No właśnie, no właśnie. Natomiast właśnie co to znaczy? Myśmy już o tym trochę mówili w poprzednich programach. Jeśli wrócić, co to znaczy operacje specjalne na terenie Ukrainy, to ja bym chciał powiedzieć, że w ciągu minionego tygodnia na przykład SBU pokazało dwie takie operacje specjalne. Jedna bardzo ciekawa, nawet może wydawałoby się nietypowa, chociaż w bardzo ważnym takim nurcie rosyjskiej propagandy, mianowicie udało się złapać grupę agentów rosyjskich, którzy planowali prowokację o takim charakterze, żeby wykraść zwłoki cywilów, przede wszystkim kobiet i dzieci, ze szpitali i podrzucić te zwłoki w miejscu zrujnowanego obiektu ostrzelanego wcześniej przez artylerię rosyjską albo przez lotnictwo rosyjskie. O co chodzi? Chodzi o to, żeby podrzucić tam zwłoki cywilów, właśnie kobiet i dzieci, i twierdzić, że to były żywe tarcze.
No muszę powiedzieć, że to jest przerażające.
To jest wręcz obrzydliwe, powiedziałbym, prawda? Nie, już abstrahując od tej finezji tego okrucieństwa, bo to ten, żeby oszukiwać opinię publiczną, pokazując, że ofiary cywilne w wojnie na Ukrainie są wynikiem działań Ukraińców, którzy robią z cywilów żywe tarcze.
Cała ta wojna jest przerażająca, ale to
Ja powiem szczerze, ja aż sobie sam zadałem spory trud, będąc na Ukrainie, odsłuchałem kilkanaście osób, relacje z kilkunastu obiektów właśnie, w których osoby cywilne były ewakuowane i oni potwierdzili, że nie znają takiego przypadku, żeby armia ukraińska, przejmując jakiś obiekt cywilny do celów obronnych, żeby nie ewakuowała ludzi.
nie ewakuowała.
Tak? I to od razu powiem, to nie było dedykowane pytanie w ten sposób, że oni powiedzieli, ależ nie, nikt z nas nie robił żywych tarcz. Nie, po prostu pytałem o procedurę ewidentnie obowiązującą armię ukraińską. Procedura jest nie robienie żadnych żywych tarcz, wręcz przeciwnie, ewakuowanie ich w pierwszej kolejności przed zajęciem obiektu, zapewnienie bezpieczeństwa ludności cywilnej. I to jest absolutna zasada. Być może są nieliczne wyjątki, ale absolutną zasadą jest ewakuacja ludności, a nie to, o co oskarżają Rosjanie bez przerwy, nie, bez przerwy
Oni
robienie żywych tarcz.
no właśnie, oni nie przestrzegają żadnych standardów, więc czemu uważają, nie mieliby robić tego Ukraińcy?
Dokładnie. No więc ten drugi przypadek, który ujawniła FSB, przepraszam, nie FSB, tylko SBU, chociaż być może FSB na tym stała, teraz że będzie stało generał GRU za takimi przodkami generał Aleksiejew, to była próba w Zaporożu. Człowiek udający inwalidę miał się przeniknąć do dużego zgrupowania ludności, mieszkańców Zaporoża, którzy mieli tam się zebrać w jakimś określonym celu, w jakiejś publicznej akcji i doprowadzić do eksplozji ładunku wybuchowego. Co ciekawe, celem nie był żaden obiekt wojskowy, ale w Zaporoże, trzeba powiedzieć, jest ważne. Już w pierwszych dniach wojny nieodległa od Zaporoża elektrownia atomowa była zaatakowana.
A czy tam też były zakłady samochodowe? Bo kojarzy mi się samochód Zaporożec.
Tak, tak. Tak, dokładnie.
Słynny onegdaj.
Tam są zakłady AwtoZAZ, więc tam są w ogóle trzy niezwykle ciekawe obiekty, to znaczy po pierwsze elektrownia atomowa, która już była zaatakowana, był pożar.
Czyli tak.
Na szczęście nie instalacje te nuklearne nie zostały zaatakowane, albo przynajmniej nic nie wiadomo, był po prostu pożar jakiegoś budynku szkoleniowego i tam powiedzmy jakiegoś magazynu, ale nie związanego z materiałami radioaktywnymi. Drugie to jest właśnie zakłady Avtozaz, bardzo ciekawy, bardzo potencjalny cel, bo co prawda tam nie ma produkcji ściśle wojskowej. Produkcja ściśle wojskowa to przede wszystkim zakłady w Charkowie i wszystko jedno, jeszcze w innym mieście, gdzie się produkuje te najnowsze wersje czołgów ukraińskich. Natomiast jest jeszcze huta stali po prostu, która wiadomo, no stal jest potrzebna do produkcji.
A nie produkują pojazdów na potrzeby wojska?
Avtozaz na pewno, ponieważ produkuje autokary, autokary są tak samo potrzebne do transportu żołnierzy, jak wszystkie inne samochody. Tam też pick-upy, czyli takie proste samochody dostawcze.
Pewnie to.
Więc to nie są to samochody, które można wykorzystać na linii frontu, ale to absolutnie, jeżeli chodzi o logistykę, jak najbardziej to jest siłą rzeczy wprost produkcja zbrojeniowa, tak samo jak produkcja zbrojeniową, to produkcja opon, o których wiadomo, że przecież samochody z dostawami też muszą mieć opony.
Na potrzeby wojska. I które zdaje się odegrały ważną rolę, jeśli chodzi o armię rosyjską, bo były to opony fatalne. I mnóstwo tych opon się psuje, z tego co wiemy.
Tak, między innymi tak. Jeden z powodów, dla których się mówi o ślimaczeniu się działań rosyjskich na terenie Ukrainy, czy na bezpośrednim zapleczu, to jest to, że kupili bardzo złej jakości chińskie opony, bo po prostu ukradli różnicę wartości.
Tak.
No i tak wyglądają te akcje właśnie, którymi ma kierować generał Aleksejew. Do tej pory zajmowała się tymi piąta służba FSB. Natomiast co ciekawe, obiektem ataków, sabotażu i dywersji są również zarówno różne miejsca na Białorusi, jak i różne miejsca w Rosji. Nawet poprosiłem Mariusza, żeby posprawdzał. Mariusz, powiedz, do czego się doszukałeś?
No, pamiętam, że był atak na magazyny wojskowe w Permie. Był gigantyczny wybuch, wielka eksplozja. Płonął też... To było takie laboratorium, które pracowało na potrzeby zaawansowanych technologii wojskowych, chyba w miejscowości Twer, o ile pamiętam.
Twer, tak.
Stealth, S-400, rakiety balistyczne, no, czyli poważny kaliber.
No to mówisz o bardzo ważnych rzeczach, bo jeżeli chodzi o system rozpoznawania stealth, no to jest, że tak powiem, to są te przewagi, które Amerykanie do tej pory uważali, że mają, że ich samoloty mogą być niewidzialne dla przeciwnika. To, że Rosjanie rozkuli tą technologię, jest, że tak powiem, problemem dla lotnictwa amerykańskiego. Rakiety S-400. No prawda, w tej chwili się pracuje nad systemem S-500, więc takim naprawdę ciekawym celem działalności wywiadowczej jest rozpoznanie technologii rakiet S-500, ale S-400 to nadal są te najnowsze rakiety przeciwlotnicze obrony powietrznej, nadal atrakcyjne dla różnego rodzaju obiektów.
Tak.
Zresztą przypomnę, że polski Polak, który siedzi za rzekome szpiegostwo, miał rzekomo wykradać tajemnicę systemu S-300, czyli jeszcze pokolenie starszego, a mimo wszystko Rosjanie twierdzą, że to mogło być atrakcyjne dla wywiadu. I co jeszcze tam? Rakiety balistyczne. No o rakietach balistycznych to ci dużo nie powiem, bo już tego nie śledzę. Natomiast
No oczywiście płoną te miejsca, jednostki poborowe, te Nie mogę teraz znaleźć właściwego określenia.
Komisje poborowe.
Komisje poborowe. To jest jakaś plaga podobno. Właściwie można w tej chwili powiedzieć, że nie ma dnia, żeby na terenie Rosji nie pojawił się jakiś pożar lub eksplozja w miejscach ewidentnie znaczących.
No i to jest jakby ciekawe, bo można mieć kilka hipotez, zresztą wszystkie one mogą działać, być równolegle prawdziwe, a może być żadna z nich nie jest prawdziwa. Znaczy po pierwsze, być może to rosyjskie, ukraińskie służby odpowiadają pięknym za podobne. Ukraińskie służby też potrafią być, powiedziałbym, stanowcze, tak jak było na początku z zastrzeleniem jednego z negocjatorów w Homlu, którego Służba Bezpieczeństwa Ukrainy zaczęła podejrzewać o to, że działa na dwie strony, że jest po prostu zdrajcą.
Co okazało się pomyłką?
Nie wiemy na pewno, co się okazało pomyłką.
Nie, na pewno nie. A,
Nie, tego nigdy nie wiemy. Wywiad ukraiński powiedział, że on pracował dla ukraińskiego wywiadu, ale jak było naprawdę, to się może za 50 lat, a może nigdy nie dowiemy. Ale powiedzmy, to tylko komplikuje sytuację. No chciałem powiedzieć, że potrafią być stanowcze. On jakoś się zachował nieadekwatnie do sytuacji i go po prostu zastrzelili. Więc umieją robić takie rzeczy. Więc tutaj, no, jeżeli dochodzi do sabotażu, dywersji na terenie Rosji, to wcale bym nie wykluczał, że są to działania służb ukraińskich. To mogą być oczywiście wkurzeni Rosjanie czy Ukraińcy żyjący na terenie Rosji, którzy po prostu spontanicznie atakują. No i wreszcie po prostu zwykli poborowi, którzy chcąc uniknąć poboru, podpalają komisje poborowe, bo nie chcą wylądować na froncie ukraińsko-rosyjskim, zginąć albo, prawda, nie potrzebują nowej lodówki ani odkurzacza, więc nie chcą się na tą wojnę pchać.
bo już wiedzą, czym to grozi. I zginąć w źle dowodzonym wojsku. Tak.
Ale podobnie jest w Białorusi. Też szukałeś tego. I tam też przypadki sabotażu znalazłeś.
No tam były dość niezwykłe przypadki. Tak, i to właściwie one się działy od samego początku inwazji, kiedy wojska rosyjskie weszły z terenu Białorusi. To były akty sabotażu, to były akty dywersyjne związane chociażby z koleją i one się bardzo powiodły, bo dzięki temu zostały zablokowane dostawy. Między innymi one doprowadziły do tego, że, no co tu dużo mówić, no, wojska rosyjskie przez dłuższy czas miały problemy z amunicją, z żywnością, z paliwem. Pokłosiem tego no, jest historia trzech dżentelmenów z Białorusi, którzy dziś no, właściwie są już bohaterami narodowymi i tak mają być traktowani w wolnej Białorusi, tak przynajmniej twierdzą te źródła, które marzą o wolnej Białorusi. Dmitrij, Jewgenij i Władimir. No, trzeba przyznać, że zapłacili straszną cenę za te akcje dywersyjne na terenie.
To są imiona tych. Mhm.
Tak. No powiedz zresztą, co im się stało, bo mi to nawet prawie nie przechodzi przez usta.
No przy zatrzymaniu przestrzelono im kolana, więc nie tylko być może poniosą bardzo dotkliwą karę więzienia, ale chociaż na Białorusi jest jeszcze kara śmierci, więc nawet ona nie jest wykluczona, jeżeli sąd w cudzysłowie, bo tam chyba prawdziwy sąd już nie ma, stwierdzi, że oni dokonali zdrady ojczyzny, więc grozi im tam nawet kara śmierci.
No.
Natomiast nawet jeżeli to nie będzie kara śmierci, no to są już załatwieni na całe życie. Znowu ta grupa sabotażystów, też pytanie, czy jedna, czy więcej, bo oni tam niszczyli tory kolejowe, niszczyli węzły komunikacyjne, zdaje się też jakąś bazę paliwową podpalili. Rzeczywiście wkurzeni Białorusini również w ten sposób sprzeciwiają się tej
Niszczyli te skrzynki, które były odpowiedzialne za koordynację, jeśli chodzi o działalność pociągów, i to absolutnie rozwaliło system, doprowadziło do kompletnego chaosu na białoruskiej kolei.
no tak, łączność kolejową, tak, i te drastyczne zachowanie, no, pewnie służyć ma temu, żeby odstraszyć innych chętnych. Też pytanie, czy to są działania służb ukraińskich, czy to są spontaniczne działania samych Białorusinów, czy to jest być może, nie możemy całkiem wykluczyć, chociaż w tym wypadku, no jeżeli ofiarami mają być ludzie, którym przestrzelono kolana, no to bym się nie doszukiwał tu prowokacji. Ale w niektórych przypadkach też niewykluczone, tak? Bo przecież cały czas i Rosji, i siłą rzeczy Białorusi trochę zależy na tym, żeby pokazać, że Ukraina jest państwem terrorystycznym. Więc jeżeli się robi akcje dywersyjne na zapleczu, na przykład własnym, to może być, są akcje dywersyjne, ale są też przypadki klasycznego terroryzmu, więc w takim przekazie to można wszystko rozmydlić. Więc właściwie to są, można mieć trzy hipotezy, wszystkie trzy są prawdopodobne. Nie wiemy, która może być prawdziwa, mogą być wszystkie prawdziwe, może żadna nie jest prawdziwa, ale no, wojna powoduje, że obie strony czasami się zachowują no, niezgodnie z kodeksem rycerskim. Na tym to trochę polega, już nie te czasy.
No niestety. Wojna weryfikuje pewne postawy.
Wojna, tak, ale nasza sympatia nadal jest oczywiście po stronie Białorusinów.
Bezdyskusyjnie.
Ja zresztą taki wątek mi się przyszedł do głowy, jeżeli chodzi o sabotaż i dywersję, to ten problem hipotetyczny bardziej, bo oczywiście nie mówię o realnym przypadku sabotażu i dywersji w historii polskich ostatnich 30 lat, ale ten wątek dotyczył Józefa Oleksego, ponieważ potencjalnego Olina, ale to nawet rzuciło się pewnym światłem na sprawę Olina, bo dla pewnych ludzi, którzy doszukiwali się dowodów na to, że on mógł rzeczywiście współpracować z rosyjskim wywiadem, ta historia mogła mieć znaczenie.
Potencjalnego Olina.
Dlatego, że Józef Oleksy w latach, jeżeli dobrze to mam napisane, 78-80 czy 78-79, był współpracownikiem takiej dziwnej, mało znanej komórki wojskowej, która się nazywa Agenturalny Wywiad Operacyjny. Co to jest Agenturalny Wywiad Operacyjny? To jest taka komórka, która szkoliła i wyposażała ludzi, którzy w przypadku III wojny światowej mieli być przerzuceni daleko na zaplecze frontu po stronie przeciwnika i tam organizować akcje dywersyjne, akcje sabotażowe, takie rozpoznanie, że tak powiem, długofalowe, czyli bardzo taka, powiedziałbym, specjalistyczna komórka dywersyjno-zwiadowcza.
No, według ludzi, którzy badali tą komórkę, oni mówili, że to nawet ona nie pracowała na rzecz sztabu generalnego Wojska Polskiego, tylko wprost na rzecz dowództwa Armii Czerwonej, więc te wątki rosyjskie też tam są silne. Natomiast dlaczego oto się zrobiła afera? Ponieważ Józef Oleksy nie ukrywał, że był szkolony i przez jakiś czas był współpracownikiem tej komórki. Nie ukrywał tego, tylko mówi, tej jej nie było na wykazie instytucji bezpieczeństwa państwa, opresyjnych instytucji z czasów PRL-u, które były na wykazie IPN-u. Więc ja napisałem, że byłem z czymś takim związany, ale nie napisałem, że byłem współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa Państwa. To sąd uznał za kłamstwo lustracyjne. On w 2004 roku został, już nie pamiętam, czy prawomocnie, czy nieprawomocnie skazany. Wszystko jedno, w każdym razie to było, to znaczy na polskiej polityce też taki problem, że tak powiem, potencjalnych polskich dywersantów, sabotażystów, czy ludzi dalekiego, głębokiego zwiadu na tyłach przeciwnika też miało przez jakąś chwilę tam trochę trzęsło polską sceną polityczną. Więc dlatego sobie to przypomniałem. Czy coś jeszcze mamy do powiedzenia? Nie. Chyba jeżeli chodzi o wojnę w Ukrainie, sabotaż i dywersję szeroko pojętą, nie.
Chociaż pewnie kolejne dni przyniosą kolejne przypadki.
Nie, no dzieje się coś bez przerwy, myśmy się trochę nawet z Mariuszem kłócili, co wprowadzamy dzisiaj do agendy programu, a co nie, ale ponieważ zakładamy, że program będzie cykliczny, więc pewno to, co dzisiaj opuściliśmy, następnym razem.
Następnym razem.
Natomiast jako ważną informację chciałbym Państwu powiedzieć, to jesteśmy w końcu krótkim kursem szpiegowania, który przecież opiera się także na literaturze szpiegowskiej, bo chcę powiedzieć, my nie wyciągamy tajemnic ze służb specjalnych. My co najwyżej pokazujemy, co jest prawdopodobne w książkach, a w szczególności w powieściach szpiegowskich, więc na pewno dla nas ważne jest to, że zaraz w księgarniach ukaże się, ona to niestety, proszę się nie mylić, jeszcze jej w księgarniach nie ma, ale na pewno już ją można na stronie wydawcy zamówić. W każdym razie zaraz się ukaże najnowsza książka Vincenta Severskiego.
Bardzo oczekiwana.
Bardzo chyba oczekiwana rzeczywiście. Natomiast powiem, po to, żeby trochę rzucić na jej temat światła, przeczytam kawałek z czwartej strony okładki, z tego omówienia. Październik 1990 roku. Z bazy Zapadna Jalika na dalekiej północy ZSRR wypływa najpotężniejszy okręt podwodny, Dymitr Doński, dowodzony przez asa roty morskiej kapitana Golicyna. Jednostka ma na pokładzie ogromny arsenał atomowy, który może zachwiać równowagą sił światowych mocarstw. To mocno niepokoi Waszyngton i Londyn. Sojusznicy podnoszą stopień gotowości i analizują sytuację. No zaczyna się trochę jak polowanie na Czerwony Październik. Ja nawet specjalnie ten fragment przeczytałem, dlatego że chciałbym wszystkich, którzy by pomyśleli, że to podobne będzie pewnie jakiś remake Polowania na Czerwony Październik.
A tu nie.
Nie, zupełnie nie. Zupełnie nie. Jedyne, co łączy z powieścią Clancy'ego, to to, że jedno i drugie czyta się znakomicie. Znaczy się, jak już człowiek bierze to do ręki, trudno się oderwać.
To nie wątpię.
Natomiast to jest klasyczna szpiegowska powieść o tym, jak wywiady natowskie rozpracowują Rezydenturę KGB, w ogóle ambasadę Związku Radzieckiego w Helsinkach, ponieważ tam jako attaché wojskowy jest człowiek, który może wiedzieć, o co chodzi z tym Dymitrem Dońskim. Klasyczna szpiegowska operacja, zresztą bardzo ciekawe, ponieważ oficerowie wywiadu natowskiego tam są z różnych krajów oficerowie. Akurat nie jest eksponowany polski wywiad, chociaż jest oczywiście wątek polskiego wywiadu, ale w tym wypadku Vincent Severski postanowił trochę, że tak powiem, wyjść, bardziej powiedział, kosmopolitą się stał. O, nie tylko pisze o polskim wywiadzie, ale stara się w ogóle o pracy uniwersalnej pracy wywiadu.
Ale tak pomyślałem, że przed potencjalnym przystąpieniem, a już niemal faktycznym Finlandii NATO, tutaj się pojawia
A, ten wątek też jest bardzo ciekawy, tak. Zresztą może chwileczkę o tym jeszcze porozmawiamy.
ciekawa sprawa.
Natomiast ten mój wątek. Bardzo ciekawie rozgrywają antagonizmy GRU i KGB właśnie na placówce, gdzie tam sobie podkradają trochę agentów, trochę fundusz operacyjny, trochę różne rzeczy. Nie chcę wchodzić w szczegóły, no bo będę spoilerował, ale to jest bardzo ciekawie opowiedziane, jak umiejąc, rozumiejąc te antagonizmy, zachodnie służby, że tak powiem, zdobywają informacje, których potrzebują. Zresztą ta książka ma jedną też charakterystyczną cechę. To jest, przyznał mi się Vincent Severski, że to jest jej najbardziej osobista książka, bo on rzeczywiście, jak pracował w wywiadzie, to pewną część kariery spędził w Skandynawii, w związku z czym bardzo dobrze zna te realia, bardzo dobrze zna realia na przykład Helsinek. I on mówi, że tam są elementy pewnych akcji, które nie są tam, że ktoś pozmieniał dane, tu ludzi zamienił, z jednego człowieka zrobił trzech, z innych trzech zrobił jednego, tam poprzekręcał realia, coś mieli wywieźć albo przywieźć. Coś. Nie, tutaj jest jeden do jednego. Ale oczywiście nie powiem które, bo nawet nie wiem, a to byłoby ujawnienie, więc proszę nie analizować tego, tu jest równie dużo nieprawdy, jak i tej historii, ale rzeczywiście to jest w jakiejś tam części najbardziej autobiograficzna książka Vincenta Severskiego. I to też ma ciekawe znaczenie, bo nawet w pewnym momencie człowiek ma wrażenie takiego dualizmu, że jest książka, która jest intrygą szpiegowską, a potem jest druga część, która w większym stopniu opowiada o takich realiach Petersburga, Kronsztadu, bo znaczy część akcji dzieje się w Kronsztadzie, czyli na tej wyspie przy Petersburgu, gdzie jest ta największa baza wojsk Armii Floty, Armii Czerwonej na Bałtyku. I to tam się dzieje. I to są takie realia Petersburgu początku lat 90., czyli w czasach, kiedy, że tak powiem, rozpoczynał wielką karierę Władimir Putin. Więc to jest bardzo ciekawe. To sprawia wrażenie pewnego dualizmu, ale proszę się nie niepokoić. Jeżeli chodzi o czytanie, nie ma to żadnego wpływu. Na pewno nie ma to negatywnego. Czyta się równie ciekawie, jakby tego dualizmu nie było.
Ja muszę powiedzieć, że Piotr dostał niezwykłą dedykację.
Więc... Ale ona jest napisana szyfrem, więc może nie ma co jej tutaj, że jej tutaj nie ma.
Imponujące. Polecamy, bezdyskusyjnie.
Nie ma się... Tak, polecamy. Rzeczywiście warto, nie wiem, zamówić na stronie wydawcy albo poczekać, aż się ukaże.
Rozpoczyna się gra wywiadów, w tle upada Związek Radziecki.
A wielką karierę zaczyna Władimir Władimirowicz, o którym tam wprost nic nie ma, ale pewnie ktoś bardzo szczegółowo to może się tam doszukać gdzieś jego sylwetki gdzieś tam w działaniach KGB na zapleczu różnych dziwnych transakcji rosyjskiej armii ze światem przestępczym w Petersburgu początku lat 90. Jeszcze XX wieku. No, miałem coś jeszcze opowiedzieć o tym Blues Brothers, ale mam wrażenie, że nam czas skończył, że nie ma co już Państwa męczyć, więc co?
Już tak.
Więc chyba może jeszcze na wszelki wypadek zagram kawałek tego, prawda, żebyście Państwo pamiętali, coś tutaj przestało działać. Nie działa. Czy działa? Nie działa.
To jest najlepszy sygnał, żeby odłożyć to do następnego odcinka.
Samo się włączyło. Odłożyć. Opowiemy o tym, o co chodzi w następnym odcinku, także do usłyszenia, do zobaczenia i zapraszamy za tydzień.
Dziękujemy i zapraszamy.